Cześć, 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 cześć. Bardzo zainspirował mnie do tego filmu film na Guitar Wayu o tym, dlaczego warto grać kostką. W ogóle czym jest kostka dla gitarzysty, więc sobie to wyjaśnijmy. Kostkę mogę opisać jako najczęściej gubiący się element w portfolio każdego gitarzysty, każdego muzyka. Tutaj w ręku mam torebeczkę, w której mam chyba z 16 kostek, których ja używam od wielu lat. Ale pokażę Wam też inne. Kolekcjonuję generalnie kostki. I tu mam takie drewniane pudełko, w którym mam bardzo różne kostki. I na przykład tak, to jest kostka jaka? To jest taka najzwyczajniejsza w świecie kostka D'Addario, okolicznościowa. Na targi w USA w 2005 roku. Kostka taka właśnie specjalna, limited edition. No jest z takiego zwykłego, zwykłego plastiku. Grubość ma 1,20. Proszę bardzo. Taki snap. Ja tą kostką nie gram. Ja kiedyś przed trasą koncertową jeszcze grałem w Amiro. Byłem w sklepie i po prostu kupiłem sobie 15 czy 16 kostek takich samych, jakimi gram. Zapakowałem je do takiej dużej torebeczki. Nie wiem, czy gdzieś tam, nie wiem, kiedyś na przykład jednej nie zgubiłem gdzieś, no bo to też jest wszystko możliwe. Ale mam je do tej pory. Nie wiem, czy wszystkie, chyba tak. Możliwość jest taka, że jedną zgubiłem, ale wątpię. I generalnie używam ich. Więc to jest to D'Addario. Tu jest znowu to. Ernie Ball Prodigy, taka kostka. Też bardzo fajna, specyficzna w ogóle kostka. Ona jest z takiego szorstkiego plastiku. Ona ma taki ostry tutaj czubeczek, taka wąska. Ma taki bardzo nietypowy kształt. Ona jest trochę mniejsza od zwykłych kostek. Też fajna kostka, zwłaszcza do solówek jest myślę fajna, bo jest twarda. Ja generalnie preferuję twarde, twarde kostki. Tu mamy co? Fender Medium, czyli średnia, zrobiona z nylonu. To jest taki plastik, który bardzo wytrzymały, ale nie jest twardy, przez co te kostki mają tutaj taki inny zupełnie atak. No i na tej kostce jest taki wzorek, który niby coś tam robi zatarkę. Ja bym akurat tą kostką nie grał, bo ja preferuję twarde kostki. Tu mam te swoje.
20, 22, 03, 28 podkreśla 20.
Oj, przepraszam was.
IV mode, przycisk.
<coughs> To są taka duża torba i w niej jest, teraz wam powiem, ile kostek. Raz, dwa, trzy, od razu wam je policzę. Czekajcie. 3, 4, 5. To mi się wcześniej porypało. 7, 8, 9, 11, 12. Wow, już jest stosik. 13, 14. 15, 16, 17 kostek. O, to właśnie tyle. Wsypię je tutaj z powrotem. Jak tyle sobie nakupujecie tych kostek, nawet różnych, nie? To będzie taka, która z tych wszystkich wam się po prostu będzie nią grało najlepiej. Co wam to daje? No daje wam to to, że macie po pierwsze duży zapas kosteczek, więc jak wam się jakaś zetrze czy coś, czy zgubi. Ja nie biorę jednej, ja po prostu to jest jeden rodzaj kostek i biorę, podchodzę do torebeczki, biorę którąkolwiek, bo każda jest taka sama. I po prostu nią gram, tak? Co tu jeszcze? To jest znowu Fender z nylonu, tylko light. To jest Dunlop Tortex kilka... Nie, znaczy taka jak kilka Hameta, tak mniej więcej. To jest z nylonu kostka, cienka, ja od niej zaczynałem i jeszcze nią grałem w Mirror. To jest taka kostka z nylonu, dosyć starta. I ona jest podchodząca pod medium, ale jeszcze tym medium nie jest. To jest taka górna granica kostek typu light, bo generalnie <coughs> o, można nią tak balansować mocno w palcach, bo nylon jest bardzo wytrzymały i te kostki dużo wytrzymują, dużo zniosą. Zniosą nawet takie ostrzejsze riffowe granie metalowe. Wiecie, ja gram akurat speed metal, ale jest to też kostka, która jest dosyć giętka, więc nie nadaje się dla gitarzysty prowadzącego, który wezmę sobie gitarę i wam tu coś zaraz pogram tymi różnymi kostkami, żebyście mogli zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. Tylko przełączę przester. Teraz tylko mamy zupełnie czyste brzmienie. Na takim Ibanezie, tak? I teraz dla przykładu tak. Tu mamy tą nylonową. Bardzo elastyczna kostka, przez co bardzo łatwo na niej jest takie wrażenie, że ta kostka się zaraz gdzieś połamie i mnie to wrażenie nie odstępuje, jak gram takimi kostkami.
Pasek nawigacji. Ekran główny. Przycisk.
Mamy kostkę zrobioną z filcu. To jest kostka do ukulele i ona brzmi tak. Gdzieś się spotkałem z opinią, że to są kostki dla basisty. Nie wiem. Nie znam się. Ten Ernie Ball Prodigy, tak? Tak? Taka kostka. Tu jest piórko G Dunlop 100. Tak, ona ma taki bardzo specyficzny dźwięk. A tak, co jeszcze? Mamy Ibanez Sound Grip. Mi tu niewygodnie wam powiem trochę. Ja się może, słuchajcie, przeniosę, bo mi jest cholernie tutaj niewygodnie. Więc odłożę tą kostkę i się przeniosę. A w ogóle niewygodnie mi się gra tymi kostkami, nie mogę się do nich przyzwyczaić w ogóle. Akurat te sound gripy to jeszcze. Jak kiedyś zapomniałem swojego kompletu kostek, bo miałem inną gitarę, przy sobie zapomniałem przerzucić, to grałem tym sound gripem, bo lubię takie kostki, ale to wszystko za chwilę. Teraz sobie pójdę po jakieś krzesło, słuchajcie, normalne, bo to jest strasznie niewygodne. Ej, tak, no. Już tu mam na czym usiąść. I już to pokazuję dalej, tak? Nie wiem, czy będę dobrze ustawiał. <laughs> Chyba wyrównać. Przesunąć sobie to tu. O, no jakoś to będzie chyba. Może trochę by się oddalił w sumie, bo teraz to haczę gitarą. Haczę główką gitary. O. O ten, o. O, o Boże. O, biurko znowu. Więc będzie ciężko się, słuchajcie, ustawić tak, żeby wszystkim tu dogodzić. To na bok. Nie wiem, czy teraz nie będę. Może nie. Usiąść komfortowo z gitarą. Dobra, nie wiem. Kurde, będę ją... Dobra, jakoś, słuchajcie, damy radę. Będę może haczył, ale trudno. Kostka mała, Bridge Stabi.
Taka kostka. Długo nią grałem. Oj, to po niej zresztą widać. Ona jest w dosyć ciężkim stanie, ale ja tak lubię nią grać. One są w ogóle zupełnie sztywne. Taka kostka w ogóle nie daje reakcji strunie i powoduje to, że ona jakby się wydaje w palcach cienka, tylko jest twarda i w ogóle kształt ma bardzo nietypowy, więc też te kostki są takie. No dobra, biorę gitarkę i jeszcze coś tu wam pogram różnymi kostkami, tak? Kolejna kostka to jest co? D'Addario Medium. Taka kostka, mega cienka. W ogóle może ja sobie przesunę tutaj ten Fender Medium, o którym już mówiłem, z nylonu. Teraz powiem wam, jakich kostek ja używam. Gram Fender Heavy w wersji Grip. To są takie kostki, które mają taki specyficzny, w ogóle na sobie taką fakturę, która ma chronić temu, że jak gramy, to to piórko się nie ślizga w palcach, bo ma taką, to jest coś jakby papier ścierny na sobie. Zresztą podobną rzecz ma Ibanez Sound Grip, tylko to jest akurat przez Ibaneza troszkę gorzej moim zdaniem zrobione. Kostka prawie w ogóle się nie wygina, przez co jest dla mnie idealna. Rozmiarowo też jest super. No i teraz wam zagram coś takim tym. Te kostki też są dobre, jak gracie rzeczy powiedzmy typu to.
Bo bardzo wytrzymałe są na to i dobrze to znoszą. No ale zagrajmy. Te kostki mi się najbardziej podobają. Ich bym nie zamienił na nic. Bynajmniej na razie. Ich nie zamienię na nic, moi drodzy. Dobra, odłożę sobie tutaj teraz ten woreczek na bok, bo jeszcze parę kostek wam tu pokażę. Tu mamy piórko Stabi 3, to jest taka mała kostka, 3 mm. No więc to jest taka bardzo mała kostka. Teraz podam wam parę ćwiczeń na kostkowanie, tylko że już zrobię to swoją ulubioną kostką, umówmy się, dobra, bo wiem najlepiej, więc biorę którąkolwiek i już lecimy, a jeszcze na koniec wam powiem parę rzeczy o kostkach. I ten, tylko odłożę ten woreczek na bok. Pierwsze ćwiczenie to jest tutaj coś takiego, że po prostu uderzamy pustą strunę i staramy się zachować jak najdłużej równe tempo i równy dźwięk, czyli to, żeby struna wybrzmiewała. Tak, w dół. Teraz w górę. Również przy używamy ręce, Staram się uderzać równo. I teraz naprzemiennie. Tak więc staram się trzymać kostkę równo i cały czas kostkować w ten sposób, aby nie zmieniać tempa. Następną rzeczą będzie, jak ja to robię? Dół, dół, góra, góra, czyli dół, dół, góra, góra, dół, dół, góra, góra, dół, dół, góra, góra. Na początku robimy tak, a później dół, dół, góra, góra, dół, dół, góra, góra. I w ten sposób zmieniamy pracę kostki. Jak to wygląda? Jak już umiecie to zagrać tak, mniej więcej, to możecie przejść do innego ćwiczenia, czyli dół i robicie dół, góra, dół, dół, góra, tak? Czyli później możemy robić coś takiego, że będziemy robili... Czekajcie, bo mi tu... Jezu. Dobra. Czyli robimy... Uderzamy kostką tutaj sobie dół, dół, góra, góra, dół, dół, góra, góra, dół, dół. Znowu góra, góra, dół, dół, góra, góra, dół, dół, góra. I tak możemy to też rozwijać. Mamy z tego. Tak więc jak już to osiągniecie, to teraz przyszła pora na ćwiczenie kolejne, które będzie polegało na tym, że bierzemy pustą strunę, rozkręcamy na kostki Mamy zamienione to i gramy różne figurki rozpędzonym tremolo. I ostatnie ćwiczenie, jakie Wam tutaj dzisiaj podam, to jest takie ćwiczenie, które pomoże Wam skoordynować zarówno lewą, jak i prawą rękę. To jest taka sobie tutaj zagrywka. Teraz ją zagram palcami powoli. To Wam pomoże tutaj na tej górnej strunie. Możemy też przejść tutaj. No i możemy kostkować to w dół, możemy to kostkować w górę, możemy to kostkować w lewo, prawo, tak. Jest też taka technika, czyli uderzając kostką, ocieram po prostu. Wypadła mi gitara i kostka. Uderzam ocierając bokiem kostki. Jest też coś takiego, jak gra krawędzią. Tylko do tego to przydała mi się inna kostka. Może ta. Bo to się nie nadaje do takich rzeczy. Jak gra krawędzią, czyli tak. Bo tutaj akurat w tej kostce jest grip i ona bardzo się wtedy mało chce ślizgać po strunach. Na koniec mała notka historyczna, kiedy w ogóle powstały kostki, jak zostały wytworzone i w ogóle wszystko kostki. Także kostka powstała w 1922 roku. Została stworzona przez firmę Diandra Pix, która wyznaczyła pewien standardy, jeśli chodzi o wszystkie kostki i o to, jak Jak teraz gramy, tak? No dobrze, słuchajcie, więc jeszcze odpowiedzi na parę pytań, bo to jest też ważne. Jakie są fajne kostki? Na przykład jakbyście szukali czegoś limitowanego. To jest taka bardzo fajna kostka Hetfield Black Fang. Zrobiona z Ultexu. Zobaczcie, z jednej strony tutaj takie coś. Z drugiej taka paszcza. Taka kostka. Ultexu. Grałem kiedyś Ultexem. Bardzo fajny, wytrzymały materiał. Bardzo fajnie się też trzyma ręki. <coughs> Jak się robi, tak jak tutaj, są takie zadry na kostce, że hacze o struny. Wtedy bardzo prosta jest metoda. O dywan pocieracie i wam się od razu spiłowuje kostka. Więc już ją piłuję, hop. Ładnie. Teraz ta druga część. Tak, jedziemy. O, i widzieliście, i to jest już auto, jakby to się samo robi. No i na koniec takie kostki. To jest Dunlop Road Pix, ale to tak to. Jaką kostkę na początek? W okolicach 1 mm polecam, bo będzie na tyle twarda, że wam się nie będzie wyginać, jak będziecie grali tremolo, a będzie na tyle miękka, że przy tych szybkich zagrywkach nie będzie się blokować, bo taka kostka, jak na przykład, no to akurat nie, ale to nie. O, to będzie wam się wyginać przy szybszych zagrywkach. To jest już 0,81, a ona jest nylonu, jest taka pocięta, więc trochę ciąłem, żeby to się nie ścigało. To też możecie tak pociąć kostkę tutaj z jednej strony, zrobić taką kratkę, a z drugiej taki wzorek. No. Tak więc, drodzy gitarzyści początkujący, ja będę wam się starał robić takie odcinki częściej o różnych kostkach, bo też mnie interesują kostki.
AZ Screen Recorder 20, 22.
Byłem dzisiaj w sklepie Pasja, gdzie w ogóle mają różne, różne ciekawe kostki. Jak szukacie dobrych kostek, to pojedźcie do Pasji. Tam więc można kupić takie jak ja gram. To jest taka, którą ręcznie robiłem. Kupiłem zwykłą kostkę i ją tak wygiąłem. I ona jest teraz tutaj taka powyginana. To fajne do solówek, tak? Bo tutaj się osobno zgina to, osobno to.
Unikajcie kostek firmy Alice. Dziadostwo. No.
20, 20, 20, Pasek nawigacji, wróć.
I co? No. Pozdro.
AZ Screen 56%. Dostępne pamięć. Wybrany. Nagraj. 28.